Co ja widzę w U S A? Jesteśmy sobie w Naperville i taka piękna pogoda nam nas zaskoczyła. W sumie nie zaskoczyła, bo miało padać już przedtem. Za dwie minuty będziemy w muzeum dla dzieci. To pokażę wam jeszcze dzisiaj. Muzeum Dziecięce w Naperville, jak wygląda. A tu może, możecie w międzyczasie zobaczyć, jakie piękne drogi są. Piękny remoncik. Jeszcze jak deszcz popada, to już całkiem się nie da jechać. No ale cóż. Okej, pokażę wam jeszcze kawałek tych wspaniałych dróg. Muzeum jest dosłownie za minutę. Czy po prawej, czy po lewej? Chyba po lewej.
Po, po lewej. Zaraz wysiadamy.
O proszę, muzeum już widać. Te piękne fioletowe kolory. To jest właśnie to muzeum.
Skręć w lewo. Następnie skręć w prawo.
Tylko się zastanawiam, czy będzie gdzieś bliziutko parking, żebyśmy za bardzo nie zmokli. Czekaj, tam mogłem chyba. Tam jest chyba i tak.
Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
O. Czekaj, bo tu jest parking pewnie. A może nie. Dobra, za chwilę wam pokażę w środku. Wygląda takie kuchnia dla dzieci. Jak to wygląda. Tu mamy jakiś taki kosmiczny pokój. Rureczki. Proszę bardzo. Takie rzeczy. O, tu nawet panowie się bawią. O, bo to jest za tym. Takie kółka. O, proszę bardzo. W sumie atrakcji. Atrakcji jest tu trochę. To jest takie bardziej muzeum edukacyjne, nie? Że każdy sobie coś tu robi. O proszę. Zakład. Zakład stolarski. O, ale spoko jest, bo jest ten, prawdziwe narzędzia. Młotek, gwoździe. O, tylko tu trzeba z rodzicami wchodzić. No, ale jest wszystko, nie? Młotek, gwoździe, wiertarki. Pani tam sobie pilnuje. Spoko. Co tu mamy jeszcze? Tu dziewczynki sobie coś zrobił, chłopak z dziewczynką. Proszę, łódeczka.
No, tu jest spoko. Troszeczkę późno żeśmy przyjechali, no ale lepiej późno niż wcale. O, tu można sobie złożyć jakąś konstrukcję. Są rysuneczki. Na górze jest jakaś rakieta. O, nie wiem, o co tu chodzi. A tu jest już coś na mokro. Na mokro, czyli, czyli po prostu szukanie skarbów. O, tam jest jeszcze spoko. O, do robienia bom-, bombli. Do robienia bombli. Tam jest jeszcze jakieś wyjście. Proszę bardzo, tor przeszkód. Sorry. Taki tor przeszkód. A my idziemy jeszcze na górę, bo chyba na górze coś jeszcze jest. Proszę. Taka maszyna piękna. Wszystko pokazuje, co robi. Okej, o co tu chodzi? Tutaj lecą piłeczki. Tutaj przez to. I tam naokoło. A tu dzieci nabierają wodę. Spoko. Tutaj jakieś takie coś jest. Tutaj taki wynalazek. Nie no, spoko. Tutaj większa maszyna jakaś. Różne zapadki, zam-, zamki. Nie wiem, czy jeszcze jest jedno piętro. Jak jest, to lecimy na jeszcze jedno piętro. O, to jest spoko. Jeszcze z tej strony.
Attention all museum visitors and members. The time is now four P M and the lower level cafe space will be closed to prepare for a private event.
Co to jest?
You are welcome to eat your snacks in the front desk area.
O,
Thank you.
Okej, idziemy na górę, zobaczymy, co tu jest. E, też coś tu jest. Takie piękne, takie piękne rysuneczki. O, proszę. Takie bardziej edukacyjne już dla starszych dzieci chyba. Chociaż nie. Układaneczka. Takie coś. Jakiś taki pokój, o. Na zewnątrz taka piękna pogoda właśnie. Co tu jeszcze jest? Tu już dla starszych dzieci takich chyba. W sumie starszych i nie starszych, nie? Ale, ale na dole chyba jest więcej, więcej zabaw. No ale pokażę wam wszystko. Jakiś taki pokój. O, proszę, takie samoloty lecące. Styk. Coś do układania. Okej, lecimy na dół. Jest tych atrakcji troszkę. Ktoś tu nie był, blisko mieszka. Brzydka pogoda. Zawsze można podjechać. Na dole jest jeszcze jedzonko, ale chyba zamknięte. Czy no, w sumie na pewno zamknięte, bo pani zamykała. Pokażę wam tu jeszcze na wejściu, bo tu chyba nie pokazywałem. Co tu jest jeszcze? O, to są takie podświetlane... Ops. Takie podświetlane stoliki dla dzieci. Pięknie to świeci. Co tu jeszcze jest? To jakaś taka układanka na magnesach. Można sobie to poprzesuwać. Tutaj. Tutaj jeszcze pracownia artystyczna. Chyba tak. Tak, dzieciaczki sobie mogą pomalować.
No i co tu jeszcze jest? No, tu jakieś takie coś, że gościu sobie stoi i zbiera, zbiera latające. Tu jakieś, o, zdjęcia jeszcze są. Można sobie zdjęcia robić. Tak to wygląda. Tu też jest pokój ze zdjęciami. To tylko tamten pokój ze zdjęciami. No jak to działa? Nie wiem. To się naciska? Nie. Tamten tu robi zdjęcia, okej. O, tam robi zdjęcia, a ten. Tu jest jeszcze takie coś do układania. Nie no, w sumie spoko. Jest tego mnóstwo. O, i tu jeszcze jest pomieszczonko. To jest takie pomieszczonko dla mniejszych dzieci. W sumie spoko. Bardziej. O proszę. Takie stoły. E, tutaj mamusie sobie, mamusie sobie zrobiły pogaduszki. Czyli to w sumie żeście widzieli, ale dobra, wejdę jeszcze do środka. Bardziej takie edukacyjne. O proszę. Co tu, kiedy, kto było? Słońce. To chyba nie działa, powinno to jakoś podświetlać się. No i tak.
That's the big thing you wanted to do here?
O proszę, jeszcze taki pociąg jest. Taki piękny pociąg. W sumie nie jeździ, ale nie jeździ, ale jest. Tor przeszkód.
Największą, największą atrakcją, znaczy nie, no w sumie, w sumie to dużo atrakcji, tylko przykładowo moje dzieciaki, jak się dorwą do wody, no to już nie chcą nic innego. Ale znowu całe mokre. O, już wiem, po co to jest. To jest po to, żeby tak wiało. O, biera się na ręce i wieje. Takie coś jest. Spoko. Także z dalsza wam pokażę. O, to są jeszcze, na górze są jakieś jeszcze te. I tak to wygląda jeszcze z tej strony. Pociągi, nie pociągi. Myślę, że jest trochę atrakcji. To jest spoko, można sobie kurde zrobić jakiś pojazd. Pewnie tu są jakieś instrukcje do tego. No nie wiem. Jest tego mnóstwo. Także, także tym oto akcentem kończymy ten dzisiejszy filmecz, filmeczek. Jeśli możecie, to napiszcie jakiś komentarz, dajcie subskrypcję, czy wam się podoba, czy nie. A ja zapraszam już na kolejne piękne odcineczki z pięknej Ameryki na moim kanale CoJaWidze w U S A.